A proszę pana, był pan tutaj zobaczyć? Widzi pan, jak tutaj jest coś.
Tutaj właśnie nie.
Proszę pana.
To chyba w budowie jest. Czy nie?
Proszę pana, chodź, chodźmy. Ja muszę tu zobaczyć. Burmistrz poczeka sekundkę.
Pan wie, jak szeptać? Można.
Może, może, nie wiem właśnie. To jest... Nie, chyba nie, nie widzę, proszę pana, takiej możliwości. To jest ten problem. Aczkolwiek tak, da mi pan sekundkę. Um,
Co to?
co to się... Proszę pana? Ja już gdzieś...
Metro?
Właściwie już, proszę pana, gdzieś takie coś... Ale zobacz, widzi pan, zawalone tutaj.
Zawalone.
Myśli pan, że możemy tutaj iść tędy?
Ale bym najpierw poszedł do burmistrza i wtedy
Zobaczyć? Myśl, myśli pan, że można... Da się to odgrodzić. Tak, oni, nikt się nie może nie spodziewał, że tutaj ktokolwiek... Ktokolwiek się schowa. Przecież... A proszę pana, to tam nie, tam już nic nie ma. Dobrze, nie, już nic, już, już, już możemy iść tutaj. Jezu, proszę pana, ale to jest daleko, głęboko w ziemi, naprawdę. O, dzień dobry. O, a widzi pan, tu są w ogóle wagoniki jakieś różne.
idziemy do lokomotywy jakoś.
O, poprawiłem.
Dobra, zobaczymy, co burmistrz nam powie dalej.
No tak, burmistrz tutaj jest naprawdę. Dzień dobry, panie burmistrzu. Co pan, co, co, co myślisz, że będzie dobrym naszym kolejnym zadaniem?
Piasek. Bo chyba surowców już nie możemy. Nie, możemy, to wykupimy surowce.
A nie, musimy po kolei. Musimy teraz zrobić piasek.
Mhm.
Musimy teraz, y, musimy...
Tapianie piasku to jest.
O Jezu, musimy, musimy zniszczyć trzydzieści dwa piasku.
A nie.
A widzieli, czy my widzieliśmy gdzieś piasek po drodze?
Czekaj, czekaj, bo ja nie wiem, czy mogę anulować, bo można zrobić, nie robić nie po kolei.
Ale mi pokazało, jak wziąłem, złapałem, że dopóki nie zrobię piasku, nie mogę zrobić kolejnego.
A faktycznie. Nie, pokazało mi... Yy, yy, jak to powiedzieć? Pokazało mi, o co chodzi w misji, ale nie, nie wrzuciło mi jej.
Mm. O, proszę pana, tam jest Janusz.
W sumie.
Halo? O!
O.
Teraz działa i w końcu nie muszę kurwa tego. Ja pierdniczę.
Panie Januszu!
Zajebiście, kurwa, struny głosowe zaczęły działać.
Bardzo ładnie.
O jeny, a się poddenerwowałem na chwilę.
Ej, panie, panie, panie Pumo, widzi pan to?
I nawet lagów, o kurde. Nawet lagi mózgu się skończyły.
Panie Pumo, co to jest?
Nie wiem, nie chcę tam wchodzić, patrzeć ile tam głów jest.
Że to jest, proszę pana, a tutaj, proszę pana, nie da się.
Jest zagadka.
Może, e, e, może, e, może się tam wczołgać. E. Nie, nie, nie da się.
Że po to jest właśnie to ubezpieczenie, żeby tutaj nie przekopać się. To jest...
Mhm.
A kto to? Jasiu?
Właśnie. A może burmistrz?
Burmistrz.
Hmm, wydaje mi się.
Dobra, musimy znaleźć piasek.
Musimy znaleźć piasek. A ja bym poszedł jeszcze się rozejrzał po mieście, bo w sumie nie rozglądaliśmy się tu po mieście nawet do końca.
Prawda.
Widzi pan, tu jest na przykład jakaś książnica tutaj taka. No ale tak. Proszę pana, to jest jakaś dziwna główka. Tutaj też jakieś dziwne rzeczy są powieszone. Czy to myśli pan, że to jest miejsce Grzesia?
Nie no. Bo jakaś kapliczka.
Proszę pana, a nie, tu myślę, że to jest jakieś zejście w dół, a to tak o po prostu.
Ale czyje? Albo zawalone jak metro.
Myślę, że coś. No, albo właśnie, może to właśnie ze względu...
No właśnie nie, tu jest zabezpieczone.
Nie.
To jest się...
Tu jest niemożliwość ścięcia.
Nie jak druga.
Ciekawe skąd, ciekawe skąd Janusz to wtedy wziął. A tutaj też, tutaj też jest pusto. Hmm.
Nie, może jest trzecia wciąż.
Może właśnie gdzieś jest jeszcze jedno miejsce, w którym nie byliśmy. Bo proszę, widzi pan, tutaj też jest. Hmm.
Grzesiu, co mi powiesz?
Dziwna blok ziemi. Cześć, o Grzesiu, Grzesiu.
Może? Ładunek?
Recepcjonista? Hmm.
Nie no, bo recepcjonista to, to ten Janusz drugi mówił o jakimś hotelu, to pewnie nie to.
Recepcjonista. A może po-, podejdźmy do hotelu, zobaczmy, co tam się dzieje.
Nie ma nasz... Oni misję porobili już drugą. Tyle.
O, bez, o, bez jaj. Tutaj trzeba... Dobra, panie. Panie Pumo, musimy iść zebrać piasek.
O, idziemy po ten piasek?
Tak, tak, tak. A to... Myśli pan, że on jest możliwy do zebrania? Czy on jest jeszcze...
Myślę, że jest za linią, to myślę, że tak.
Jest za czarną linią?
Znaczy, to jak czarna linia?
Ja pierdzielę.
To będzie tak ciężko.
A s-, mi się wydaje, proszę pana... A już chyba wygląda, jakby ktoś tu już kopał.
Próbuję łopaty skręcić.
Ma pan stół? O, już zrobiłem.
Ja na pana poczekam tutaj. Zabiorę stół, żeby nam się nie zgubił.
Idziemy szybko. Tutaj idziemy.
Już, proszę pana. No właśnie, możemy zobaczyć. On tutaj... Coś tutaj jest niecnego się dzieje. A proszę pana, mam pięć punktów.
No tak. A, a tamci, tamci też właśnie mieli pupi.
Bez czym pan uważa, to jest jakaś...
I oni zrobili za tę misję punkty? To są karne punkty.
No chyba... Mi się wydaje, że to chyba za tę misję, że burmistrz nas tu bardziej docenia. O, chodźmy. Burmistrzu, panie burmistrzu! O! A musimy przepalić.
Piasek, żeby robić...
Nie.
Tak, potrzebujemy piasku.
Tak. Po czym przetapianie piasku. Musimy zrobić trzydzieści dwa szkła. Ciekawe, po co, po co mu te, po co mu te szkło?
Ma, mam pomysł, bo oni poszli ten potem piasek po węgiel. My zrobimy na oku. Drewno.
A proszę pana,
Hmm? No dużo ma.
to jest, to jest bardzo ciężki towar, ale spokojnie. Zdobyłem go troszeczkę wcześniej, kiedy nikt jeszcze nie patrzył. Kiedy z górnikiem rozmawiałem, to wie pan, tak samo po prostu samoistnie stwierdziłem, że to będzie dobry pomysł, żeby wykorzystać to.
Cześć, kaczka.
Cześć. O, tak, widzę, że pan Kaczka. A ja jestem pan Puma. Pan pierwszy co robi, to Puma.
Kto? Puma?
Puma.
Mam flex, jak Puma. Udusiłem puna. Dobra, słuchaj, jest sprawa. Bo Unia Europejska mówiła, że nie może być monopolu, a ten kucharz już mnie wkurwia.
Po pierwsze, nie wiem, czym jest Unia Europejska, a po drugie, wiem, że zdziera wszystkich.
Yy, w- odkryłem sposób na jabłka. No co, no kurwa, sadzisz od- dużo drzew i ścinasz. Masz jabłka.
To jak masz...
Masz jedzenie.
A ile od kucharza, panie że jabłko?
A ja nie, to chodzi o to, żeby on w ogóle nie miał pieniędzy.
A.
To ma być... On ma głodować. Rozumiesz?
Rozumiem.
No. A w ten, a widziałem, że ktoś tam sobie biegał jeszcze.
Tak, yy, mój wspólnik. Zbieramy, ja mu pomag pomagam, on mi pomaga. Proszę tego nie...
No co? Zastanawiam się, po co wam jest szkło.
A burmistrz nas poprosił. O szkło.
Hmm. No wiesz co, ja tu, ja idę, widzę tu nie, negatywne nastawienie, więc ja idę.
Mhm. Nie no, bo pana nie znam, a pan już mi po pieczykach grzebie.
A, bo ja miły jestem.
Właśnie widzę.
Musimy, pamiętaj, musimy zrobić teraz też misję dla... I mamy inny burmistrza na raz i mamy misję tutaj dla niej. Dla recepcjonisty.
Tego. Ile było żelaza?
szesnaście.
Robimy tak. Pan woli ścinać czy kopać?
M- Myśli pan, że to działa tak, że jak nawet przyniosę panu, to też pan dostanie misję?
A nie mam pojęcia w czym.
Właśnie, bo tak zauważyłem, że chyba wcześniej działało tak, jak wykopałem na przykład ten.
To znaczy... A tak, bo to jest brick, no.
No właśnie, dlatego chyba to chodzi o to, że musimy i tak mimo wszystko obydwoje to zrobić.
Dobra, cieszymy.
Nie przyspieszymy tego. Musimy kopać. Musimy kopać i później musimy zejść. Może pójdziemy do górnika z powrotem, jak pan myśli? Czy już tam ktoś
Chcia, chciał, chciałem zacząć kopać. Jak się nazywa?
w metrze?
Mecze. No przy okazji, wiesz, przyjemny z pożytecznym, ale tyle się kręci za bardzo, trzeba jakoś tam wejść.
A właśnie, w sumie chyba, że, chyba, że wrócimy właśnie do metra. To też jest całkiem najgorszy pomysł. Hmm, gdzie pan szuka wejścia? Myślę, że odsadzanie tutaj drewna będzie naprawdę dobrym pomysłem, żeby wszystko tutaj miało, dalej żyło, a nie, że zabijemy cały ekosystem w tym pięknym miejscu.
Tak, a poza tym zbieraj pan nasionka, bo ten wariat mi podał pomysł. Jabłka też można sprzedawać.
<gasps> Właśnie, on też jabłka sprzedaje i można kupować. A.
A on się po prostu takim pomysłem dzieli.
Nie wiem, ten kaczek po prostu jest jakiś dość, mówię, ja mówię, ja mu nie ufam. Jest podejrzany, ale bardziej mnie zastanawia ten, ten pan, co się tam nazywał jakoś tak, jak chcecie. To on był dla mnie najbardziej taki, no coś, coś w nim mi nie grało. Coś, coś w nim było takiego podejrzanego.
Jabłko.
Boże, kurwa mać. Proszę pana, odsadziłem drewno i one urosło z powrotem.
No, takiego system.
Boże święty. Niby, niby tutaj nie ma jedzenia, nie ma niczego, a tu tak szybko? Może gleba jest żyzna mimo wszystko, może dałoby tu się zrobić jakieś pole i zacząć może uprawiać coś mimo wszystko. Myśli.
Ale tak dalej płaci.
W ogóle on mi mówi o jabłkach, a my mamy soki z siana.
Właśnie, my jesteśmy... My mamy tutaj dość dobre na razie... Mamy jedzenia pod dostatkiem. Nie jesteś, nie jesteśmy podatni na razie na wpływy... Nie jesteśmy na razie podatni na wpływy tego kucharza, który naprawdę cenę ma z kosmosu.
Korzystajmy to na swoje.
Proszę, proszę pana, widzę tam jakieś rybki.
Nie.
No pływają sobie. Widzi pan?
Że będzie
Pływają sobie rybki normalnie.
radę pan złowić?
Myśli, myśli pan, że zaraz? Hmm. Hmm. Przepraszam, ale pojawił się mały kłopot.
Rybki też nie... nie...
Rybki też nie dają jedzenia. Ta, ta woda musi być zatruta, skoro nawet ryby nie są w stanie dać jedzenia. To coś musi być w wodzie.
Że, że to jakiś urok. Nie, nie tyle, że woda, to jakiś urok. Dlatego tam były te biblioteczki, jakieś jakieś ołtarze, nie ołtarze, te głowy.
Te głowy właśnie. To jest najbardziej zastanawiająca mi rzecz, te głowy. Tamte pomieszczenie naprawdę wzbudza troszeczkę strachu, bo to nie, nie jestem pewien, czego możemy się tu spodziewać jeszcze, co może nas tu spotkać.
Myślę, że musimy znaleźć wąskie grono póki co. Nie wiemy, kto współpracuje z tym.
Mi się wydaje, że Grzesiu jest tutaj osobą niewinną.
Ale nie wiem, jak Janusze, Kaczka.
No, ta kaczka to jest najbardziej podejrzana z nich wszystkich właśnie.
Ale na bank donosi burmistrzowi. Wiesz, zaraz ktoś przyjdzie do nas jaźniej i to burmistrz się dowie. Kaczka zdradza nam sposoby zarobienia, a sama nie zarabia.
No właśnie, musimy... No właśnie, sam pieniędzy nie ma. To jest dość podejrzane. Jak, jak?
To normalny zdradza sposób robić pieniądze, a my samemu zarabiać.
Oj, chyba... Chyba panu się skończyła sikierka.
Tak, roztrzaskała. Ale zrobimy nową. Niedużo brakuje.
No już chyba końcówka, chociaż nie powiem. Nawet w mojej rodzimej okolicy tak nie trzeba było nigdy ścinać drewna aż tyle.
O, drzewo urosło.
Mm. Ewidentnie ten ekosystem jest dość, dość tutaj nieobliczalny. Nie wiem, nie wiem, nie wiem naprawdę, nie mam pojęcia, czego możemy się tu spodziewać.
Tego pamiętam, to radiacja może wpływać tak na rośliny, że rosną nietypowo.
Nietypowe takie, widzi pan, jakie wielkie to, to drzewo wyrosło?
Tężne.
Tak jakoś tak nietypowo dość.
Tak?
Mm, wygląda to naprawdę, kurde, niespotykanie, ale... Hmm. Słyszałem krówkę. Pewnie też kolejna z tych krówek, które nie dają mleka ani jedzenia.
Mleka? Pan też sprawdza mleko?
Nie, właśnie nie sprawdzałem, ale możliwe, że nie dają mleka, skoro mięsa nie dają, to raczej może z nimi być całkowity problem z ich całą tutaj...
U, faktycznie, siedemset dwadzieścia daje. I jedzenie daje.
Co daje jedzenie?
Cięcie drewna.
A, no i mamy. Możemy pójść trochę, może sprzedać nawet kucharzowi.
Panie, panie, sobie, żeby zebrać wszystkie jabłka, bo to nie łączy na ziemi.
Dostałem siedemset dwadzieścia dolarków za ścięcie drewna i dziesięć upieczonych ziemniaczków.
Właśnie.
dziesięć upieczonych ziemniaczków to jest dość... Czy pan już też ściął swoje drewno?
Tak, dlatego mówiłem, że jedzenie daje.
A. Dobra, to teraz, teraz proszę pana musimy... Mam, pojawia się u mnie mały kłopot, jakim jest miejsce w moim plecaczku.
Jabłko chyba zostawił.
Już po prostu go prawie nie mam.
Też już tego trzeba zejść po ziemię. O.
Myśli pan, że możemy pójść kopać w metrze na spokojnie, nic tam nie będzie?
Wejść potajemnie jakoś prze przebiec, jak jak
Tak, tylko trzeba... Mhm, zobaczymy, może coś tam... Gorzej jak napotkamy tam coś, czego nie chcemy widzieć. Nie no, ja tutaj się naprawdę mogę, mogę się spodziewać już wszystkiego. Jest tutaj tyle nieprzewidzianych rzeczy. Mówię, jakieś dziwne kaczki, Janusze dwa, którzy nawet się nie znają.
wynajmiemy pokój taki, nie wiem, myśli pan, że można dorobić klucze?
Hmm.
Bo na dwie osoby to aż tak źle nie będzie.
Tak.
No, na dwie osoby to wtedy cena jest dość, dość nie najgorsza aż tak, jakby to można rzec. Ale najpierw spra- tak mimo wszystko, najpierw sprawdziłbym metro, czy mimo wszystko nie będzie tam... Coś tu jest?
Słyszę, że tak, tak, chodź pan.
Halo?
No.
Jak się sprzedaje rzeczy?
Ojej, Grzesiu!
Hmm?
Jak się sprzedaje rzeczy? Bo pan kucharz mnie oszukuje.
A pan...
Pan kucharz nie chce kupić.
Eee...
Ale... Panie, panie Pumo, mamy mały problem. Panie Pumo, nie da się sprzedać jabłek.
No właśnie.
Faktycznie.
Nie da się w ogóle sprzedać jabłek.
Nie da, tak?
O.
Nie da się, niestety się nie da.
Ale można kurwa sprzedać ziemniaki.
O, na ziemię. Jabłek się nie da.
O. Dobra.
Mówiłem, że ta kaczka jest walnięta.
No, ewidentnie, ta kaczka mówi jakieś dziwne rzeczy. Panie Janusza, jak tam z panem?
No właśnie. Nie wiem, no. Biegam to tu, to tam. Tak się przechadzam, tak zwiedzam. Jeszcze podobno jakiś górnik tu istnieje, ale go jeszcze nie odkryłem.
A bo to, proszę pana, górnik jest w innej wiosce.
A, no to ja nie. Ej ty, to tej mojej... Po... Kurde, tam gdzie ja wstałem, kurwa, po tym kacu wczorajszym, to też może ktoś był.
A to pan jeszcze inną wioskę widział?
No ja się tam obudziłem.
A, czyli są trzy wioski.
Ja się obudziłem. Za, za palisadą taka wielka wioska, kurde, to była dosyć.
Nie, to nie widać.
Gdzie?
To nie widać nie twoja wioska.
Co takie nie no? No ewidentnie nie tam, gdzie ja.
No, górnik jest dosłownie za tamtymi drzewami.
No to ja się zrespiłem tam mniej więcej.
Yy.
To później pójdzie, odwiedzimy.
Idziemy. Idziemy.
Ale to znać, znają państwo y, moją przypadłość, nie? Ja na kacu to ja nie ogarniam kierunków. Na trzeźwo też nie ogarniam kierunków. Po pijanemu też nie ogarniam kierunków.
A. No dobra, później znajdziemy.
Ja nie ogarniam kierunków.
Kupimy kiedyś panu mapę w prezencie.
Chwila, chwila, chwila. Most jest tam, tak?
Most jest tam, tak.
Tak.
To przyszedłem chyba jednak stamtąd.
Tam, tak?
No, tam w stronę mostu, potem w lewo, potem, potem
W sumie tam była jakaś ścieżka.
No
Bo ja bo, właśnie
taką górą w
chyba tam coś było.
powstałem, ja powstałem tam, urodziłem, obudziłem się tam, na takiej ścieżce.
prawo i potem drugą górą.
Tam była jakaś ścieżka, tylko nie wiem dokąd prowadzi.
A. To idziemy, idziemy zobaczyć. Ta ścieżka.
Teren, może, może to się...
Ładnie tutaj, ale...
Uuu, jakiś most widzę, panie. Jak przez górę by się...
Gdzie most? Gdzie?
Tam, no... O, jest palisada!
O, o, panie Pumo, gdzie pan jest?
Halo!
O, znalazłem pana!
O, pan jest za murem!
Panie Pumo.
I niech się tłuką.
Tak. Niech oni się napierdalają, to nas no my wiesz. My tu na uboczu. Będziemy co najwyżej, wiesz, tutaj bezstronni na razie.